Dzień dobry. To już dziś. Kolejne twoje teraz. Witaj, jutrzenko na niebie. Ty wiesz, jak bardzo kocham ciebie. Ptaki zanoszą ci pieśń wdzięczności za dary twojej miłości, za piękno, które nam dajesz. Matko Ziemio, Matko życia i piękna, Matko jesieni, lata, Matko wiosny i zimy, w Twoich dłoniach wieniec splatasz naszych dni, codzienności, pięknych chwil, westchnień miłosnych. Dziękuję Ci, że jesteś, że dajesz mi siłę każdego dnia, że mogę Cię kochać, że mogę się cieszyć Tobą i śpiewać moje radosne alleluja każdego dnia. Z promykiem słońca, ze śpiewem ptaków, ze szumem rzeki, że mogę po prostu być i kochać, i powstawać każdego dnia od nowa z radością i wdzięcznością mojego serca przytulić cudowną intencję i po prostu żyć, kochać, powstawać, cieszyć się, z wdzięcznością serca żyć. Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze. Ukochaj Boga, On Twoje ścieżki wyrówna. Zaufaj bezgranicznie Bogu.